Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, kochani widzowie. Dzisiaj postanowiłem na chwilę tutaj z Wami spotkać się tego wieczoru, aby chwilę porozmawiać. Jak widzicie, rozpoczynamy każdego tygodnia emisję od czwartku. Czwartek, piątek, sobota i niedziela. Myślę, że jest to w sumie najlepsza taka pora na oglądalność, jeżeli chodzi o koniec tygodnia. Więcej czasu możecie poświęcić na właśnie śledzenie tego, co się dzieje na kanale Studia VTV. Dlatego tym bardziej cały czas bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście z nami, że jesteście ze Studiem VTV. Za oknem coraz więcej słońca, więc ja sobie też zdaję sprawę, że wykorzystujecie ten czas na inne rzeczy, równie przyjemne. I oczywiście warto spędzać czas na świeżym powietrzu, do czego Was również bardzo zachęcam. Sam też sporo różnej aktywności no, na świeżym powietrzu tutaj ostatnimi czasy mam. Dużo działań, dużo przedsięwzięć, można byłoby tak powiedzieć. Poza tym przed nami festiwal Ladodeja, który mocno absorbuje tutaj moją uwagę i osób, które są w to zaangażowane. Jak wiecie, tutaj festiwal w tym roku odbywał się będzie w miejscowości Gałów, w pięknym kompleksie pałacowym. No, byliśmy wczoraj nawet z prezesem Jarosławem Filipkiem zobaczyć teren. Tu pozdrowienia dla fundacji, z którą współpracujemy, oraz dla oczywiście Broni i Sławka, z którymi też w jakiś sposób nasza współpraca się zacieśnia. Przypominam, że też w czerwcu ich festiwal Naturalnie Dbam o Zdrowie, na który też bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Myślę, że wkrótce tutaj pojawią się moi goście właśnie w studiu, aby powiedzieć troszeczkę na temat tego wydarzenia cyklicznego również, bo to z tego co orientuję się, to piąte spotkanie już. Nasza Ladodeja jest czwarta, ale będzie również w tym samym miejscu, co festiwal Naturalnie Dbam o Zdrowie. Drodzy widzowie, Dużo się dzieje, wiele lat w ogóle tutaj mija, sporo widzów przychodzi, sporo widzów odchodzi. Taka kolej rzeczy. Goście pojawiają się u nas też, zarówno nowi, jak i ci, którzy są od wielu, wielu lat znani. Niestety spora część osób już gdzieś tam definitywnie odchodząc w przestrzeń innego wymiaru, już nie pojawi się nigdy tutaj na kanale Studia VTV. Wciąż myślę gdzieś o nich, o tych osobach, które współtworzyły kanał Studia VTV, że doszliśmy do takich wymiarów. W ogóle tamten kiedyś czas był innym czasem, takim bardziej sielankowym. Myśmy się częściej spotykali. Były te festiwale różne, które wypromowaliśmy, na które jeździliśmy osobiście. Mnóstwo tego było. Dzisiaj wiele tych wydarzeń, tych festiwali działa już samodzielnie, no ale nie ma już tej, powiedzmy, energii, która miała miejsce kiedyś. Dzisiaj skupiamy się bardziej na naszych wydarzeniach tutaj wokół Fundacji Ladodeja, która funkcjonuje od 2021 roku. No i w tym roku również Ladodeja 2025 z pełnym impetem rusza. Dużo działań się dzieje wokół tego. Ja bardzo już dzisiaj Państwa zachęcam. To jest 12 i 13 lipca. Myślę, że my w ogóle spotkamy się w Gałowie już 11 lipca w piątek. Tam będzie takie nieformalne otwarcie, więc ci, którzy będą mieli ochotę przyjechać, to zapraszamy już w piątek. Zresztą wystawcy będą też przyjeżdżać na pewno w piątek, żeby przygotowywać, zajmować sobie miejsca. Dużo się dzieje, dużo, dużo maili już napływa. Kochani, jeszcze nie odpowiadamy na te maile, wybaczcie. Uzbrójcie się w cierpliwość, dajemy ogólną informację. Każda Ladodeja jest inna. Również i w tym roku będzie, po pierwsze, nowe miejsce, inne miejsce. Zmieniamy formułę. No, jest sporo zmian. Do tej pory były dwie sceny, czasami jeszcze było miejsce na wydarzenia. W tym roku będzie tylko jedna scena, więc ona będzie głównie nakierowana na te osoby, które tam będą występować. W związku z tym, drodzy Państwo, co roku jest inna formuła tych spotkań. W związku z tym, że są tylko 2 dni i jedna scena, wszyscy będą tam przekierowani właściwie na tą scenę. Będzie to jedna główna scena, więc no nie każdy będzie mógł wziąć udział w wykładach. Te prelekcje też nie będą długie, bo będą około 30 minut trwać, ale myślę, że to jest dobry czas na to, żeby zaprezentować możliwości swoich usług, czy chociażby produktów, jakie się posiada. No, na pewno będzie to inna formuła, to muszę już dzisiaj powiedzieć. Inne są również Rzeczy, które się tam będą dziać. Inni będą również też wystawcy. Chcemy stworzyć tam małą słowiańską wioskę. Chcemy, żeby również były osoby, które tradycyjną muzykę słowiańską będą grać. No, będzie naprawdę ciekawie. Mogę Państwa zapewnić, że będzie ciekawie w tym roku. Może nie, że bardziej kameralnie, bo nastawiamy się również na sporą liczbę gości, osób, które przyjadą, z pewnością. Natomiast teren sam jest mniejszy, jest bardziej taki kameralny, więc myślę, że będzie tak rodzinnie, taka sielanka, bardziej tak skomasowane wszystko w środku. Pogoda, liczymy na to, że dopisze. No i tutaj cały czas, proszę Państwa, działania trwają. Jeżeli ktoś oczywiście chciałby tutaj dopomóc, włączyć się w udział, to zapraszamy zawsze, rąk do pomocy nam potrzeba. Zresztą też ja zwracam się do niektórych osób, które tutaj z nami współpracują, o wsparcie, o pomoc, o to, żebyśmy wspólnie ten festiwal w tym roku pięknie przeprowadzili. No i liczymy oczywiście na Waszą obecność, że przyjedziecie. To jest coraz bliżej Wrocławia. W zasadzie do 7 km około od granic Wrocławia. Z Leśnicy autobus 917. On nie jeździ zbyt często, ale myślę, że jeżeli tutaj zamieścimy nawet na stronie internetowej studiovtv.tv informacje odnośnie dojazdu z Wrocławia, więc jeżeli sobie sprawdzicie, o której jeździ ten autobus, to będzie bardzo łatwo można się tam dostać. Kilka przystanków z Leśnicy. Zatrzymuje się dosłownie pod samym pałacem, pod tym terenem, gdzie będziemy spotkanie organizować. Mnóstwo, mnóstwo ciekawych tematów, wystawcy, którzy przyjeżdżają ze swoimi produktami, ekologicznymi produktami, z rzemiosłem, z biżuterią, z książkami. No jest tego naprawdę dużo. Tutaj oczywiście patronat medialny, zarówno miesięcznik Nieznany Świat, niezmiennie od wielu lat i myślę, że redaktor naczelna Anna Ostrzycka-Rymuszko również w tym roku razem z Anną Nowicką zagoszczą. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie tutaj redakcję miesięcznika Nieznany Świat i dziękuję bardzo, że chcą wspierać swoją reklamą również właśnie w tym roku to wydarzenie, czyli Festiwal Ladodeja 2025. Oczywiście wydawnictwo Indigo Book i serdecznie dziękuję tutaj z tego miejsca Szymonowi, właścicielowi, który wspiera corocznie, w zasadzie każdego roku nasze wydarzenie. Bardzo, bardzo dziękuję Tobie, Szymon. Będą oczywiście inne media, Radio Paranormalium. Dziękuję również tutaj Markowi za promocję, za wsparcie, za udział w promocji tego wydarzenia. Oczywiście Studio VTV.
Fundacja Ladodeja, no to oczywiście wiadomo, że jako organizator. No i dochodzą nowe tutaj patrony medialne, Fundacja IG, która poniekąd, no nie poniekąd, która opiekuje się terenem związanym z Pałacem w Gałowie, więc tutaj bardzo dziękujemy z tego miejsca i proszę Państwa, polecamy w ogóle uwadze ten teren. Naprawdę warty zainteresowania. Byliśmy tam wczoraj i ta energia jest niesamowita tego miejsca. Ja w ogóle sobie marzę, aby w tym roku jak najwięcej nas przyjechało w strojach słowiańskich, w prostej odzieży, na boso. Z pewnością będzie ciepło, będą w ogóle gorące noce, bo to przecież początek lipca. Pamiętamy trzeci, bodajże drugi, trzeci lipca, pierwszy, drugi, trzeci lipca, ten pierwszy festiwal Ladodeja, który był w górach, potworne słońce, upał, no i też tutaj takie wyładowania atmosferyczne, burze, które były dosyć intensywne. Pozostałe Ladodeje to były raczej w końcówce lipca, no a teraz zapowiada się ta pierwsza połowa lipca, więc na pewno noce będą ciepłe. Ja stawiam na to, że w tym roku będziemy długie godziny wieczorne przy ognisku rozmawiać, siedzieć. Będą różnego rodzaju słowiańskie rytuały, będą opowieści, będzie muzyka. Myślę, że zarówno i ja zagram, i zagrają osoby, które na co dzień zajmują się słowiańską muzyką, więc no będzie miło, będzie ciekawie, nastawcie się na długie godziny siedzenia, pozostania tam. Będzie jedzonko też zarówno wegańskie, wegetariańskie, jak i mięsne. To, co kto lubi. Będzie muzyka, tak jak powiedziałem, będą występy artystyczne, zaproszeni są już artyści. Oczywiście wiadomo, że wszystko <laughs> zależy od budżetu, jaki tutaj będziemy mogli przeznaczyć na cały festiwal. Staramy się tutaj te koszty zliczyć i zamknąć w dobrym budżecie. Proszę Państwa, jak co roku staram się Was nie zawieść i tutaj głównie w rozmowach z prezesem Fundacji Ladodeja festiwal nadal jest bezpłatny dla wszystkich, którzy mają ochotę pojawić się tam. Zapraszamy Was licznie, przybądźcie. No, oczywiście będziemy na pewno przestrzegać będzie większy rygor, jeżeli chodzi o porządek, o zakłócanie spokoju, to już w ogóle nie podlega dyskusji. No i nadużywanie jakichkolwiek używek. Jakiekolwiek używki są wykreślone z festiwalu Ladodeja i proszę się z tym, kochani, liczyć. Jeżeli macie ochotę wychillautować sobie, to zróbcie to w jakikolwiek inny sposób, ale nie za pomocą różnych używek. Różnych. Czyli jeżeli chcecie, no, musicie robić to w taki sposób, żeby nie było to odczuwalne w jakikolwiek sposób, bo każdy sygnał czy każda z naszej strony zauważenie takiej sytuacji będą podjęte zdecydowane kroki. To mogę Was zapewnić, że po prostu no nie ma już takiej swobody, jeżeli ja do tej pory nie spotkałem się z używkami, natomiast gdzieś potem dochodziły nas sygnały, że zdarzało się różne takie incydenty i w związku z tym, żeby już zapobiec, to od razu sygnalizuję, informuję, jeżeli ktoś w ogóle lubi nadużywać sobie jakichś dymnych czy jakichkolwiek innych elementów tutaj wspomagania, to na pewno nie na festiwalu Ladodeja i to zastrzegam od razu, drodzy Państwo, podkreślam, ten wątek jest bardzo, bardzo ważny. Natomiast dobry humor, rodzinna atmosfera, zapraszamy Was tutaj właśnie z dzieciakami, zapraszamy Was z rodzinką, z rodzicami starszymi. Przybądźcie, przyjedźcie, będziemy mogli spędzić fajnie ten czas, naprawdę intensywny, bo to 2 dni tylko. Chociaż tak jak powiedziałem, zaczniemy już wieczorem w piątek, to będzie takie nieoficjalne otwarcie, ale już Was wtedy zapraszamy, jeżeli ktoś ma ochotę posiedzieć przy ognisku. Będzie miejsce na namioty, będzie miejsce na kampery, będzie można przyjechać. Oczywiście, tak jak do tej pory, staramy się ograniczyć komunikację samochodową. Im mniej samochodów, tym lepiej. Przyjeżdżamy autobusem, pociągiem do Wrocławia, potem autobusem. No a jeżeli ktoś chce, to naprawdę można się złożyć na taksówkę. Jeżeli to jest konieczność samochodem przyjechać, no to można się złożyć na właśnie Ubera czy na Bolta i przyjechać za parę złotych do Gałowa. Może tu jeszcze pomyślimy nad jakimś innym transportem, aby ułatwić Wam dojazd. Natomiast on nie jest wcale utrudniony. Naprawdę miejsce jest piękne. I o ile powiedzmy nie ma tak jak poprzednio stacji kolejowej, która była tam raptem 100-200 metrów, to zapewniam Was, że dojazd, który jest bardzo w porządku i spokojny, i tak zrekompensuje Wam ten czas, który poświęcicie na to, żeby właśnie tam się dostać. Zapraszam wszystkich. Będzie mnóstwo wykładowców fajnych, ciekawych tematów również. Zapraszam też również do kontaktu. Trochę również forma zmienia się, jeżeli chodzi o wykłady, bo będzie to bardziej forma komercyjna, czyli osoby, które chcą powiedzieć o swoich usługach, o swoich produktach, no będą musiały podejść do tego w sposób komercyjny, bo jest to niewątpliwie forma promocji i oni też również potem no, mają pewnego rodzaju dochód i zysk z tego, więc zmieniamy trochę formułę. No wszystko się zmienia, proszę Państwa, jak widzicie wokół siebie również cały świat się zmienia. Proszę Państwa, na koniec jeszcze tego mojego dzisiejszego wystąpienia, bo ja kiedyś obiecałem nawet Wam informacji co do wpłat, jeżeli chodzi o Fundację Ladodeja. Jak powiedzmy spotkaliśmy się tak tutaj na jesień ubiegłego roku i tam mówiłem, były wpłaty około 500, 800 do 1000 złotych miesięcznie, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. No tak w tej chwili te wpłaty są bardzo, bardzo niskie, bo wziąłem takie zestawienie z 2 miesięcy i wychodzi na to, że raptem 5 osób dokonuje stałych wpłat na Fundację Ladodeja. 5 osób. Mimo tych od pół roku moich gdzieś próśb, apeli o to, żeby wesprzeć nasze działania. Studia VTV przede wszystkim, bo gdzieś tam tutaj w ramach tego Fundacja Ladodeja nas wspiera i konto, które jest tutaj podane. Zarówno dzięki temu, że możecie sobie obejrzeć nagrania z poprzednich lat, z Ladodei i w ogóle programy, które są dostępne bezpłatnie. Jak wiecie, nie zarabiamy, YouTube jest zablokowany. No to 5-6 osób wpłaca na Ladodeję i bardzo tym osobom dziękuję. Tych wpłat każdego miesiąca jest około 300 zł. No to tak naprawdę niedużo. 300 zł to jakieś 10 zł dziennie wychodzi na wsparcie studia VTV. Więc no, wykonujemy tę pracę za 10 zł dziennie. Ja myślę, że gdyby każdy, kto teraz to ogląda, a te komunikaty, tych komunikatów ogląda jakieś 500, 1000, 2000 osób, gdyby każda z tych osób wpłaciła 10 zł, nawet jednorazowo, no to mielibyśmy jakąś kwotę, która pomogłaby nam tutaj spokojnie pracować i utrzymać się, żeby opłacić studio. Ale tak jak powiedziałem, wszystko się zmienia, więc też bierzemy różne inne alternatywy, inne wyjścia awaryjne, jak to było w polskim filmie, gdzie Bożena Dykiel właśnie mówiła o tym wyjściu awaryjnym. Więc są również inne wyjścia awaryjne, o których na razie Państwu nie zdradzam. Natomiast no, na pewno wiąże się to z ograniczeniem emisji, co już jest widoczne, bo schodzimy trochę z emisji, mimo tych 4 lat, które jak w zasadzie żadne inne media nie nadają każdego dnia. Oczywiście biorąc pod uwagę, że osoby, które tutaj są związane ze studiem VTV, wykonują również pracę zawodową każdego dnia. No więc wszystkim tym, którzy wpłacają, A są to między innymi, tutaj sobie tak zerkam, 1 kwietnia pani Agata ze Szklarskiej Poręby wsparła nas kwotą 10 zł. Bardzo dziękujemy pani Agato. 4 kwietnia pani Ewa z miejscowości Miechucino nas wsparła kwotą 100 zł. Bardzo dziękuję pani Ewo. 11 kwietnia pan Zygmunt z Warszawy wsparł Fundację Ladodeja w kwocie 50 zł. Pan Piotr, który cyklicznie nas wspiera tutaj wpłatą 14 kwietnia, pan Piotr z miejscowości Pszów kwotą 150 zł. Panie Piotrze, bardzo, bardzo dziękujemy. To naprawdę takie solidne wsparcie. Jeden człowiek, który potrafi od dłuższego czasu wspierać Studio VTV. Proszę Państwa, jeden człowiek, który na miliony, na 170 tysięcy odbiorców, subskrybentów, jedna osoba tylko nas w taki sposób solidny wspiera. Natomiast pozostałe te, które tutaj wymienię, to cyklicznie nas wspierają też no, niemałymi kwotami, bo tam powiedzmy pani Patrycja w kwocie 25 zł, pani Patrycja z Wrocławia. Dziękuję pani Patrycjo. Wspiera nas pani od 2-3 lat. Tutaj, proszę Państwa, mam jakieś zawirowania z kamerą, ostrość się nam tutaj zaburza. Pani Patrycjo, bardzo, bardzo dziękuję. Kwota 25 zł, w zasadzie chyba od 2 albo od 3 lat. Tą kwotą nas pani wspiera, więc no, tu ogromne do pani podziękowania. Pani Agnieszka ze Szczecina, kwota 20 zł, również stałe wpłaty. No i tutaj pod koniec kwietnia ponownie pani Agata ze Szklarskiej Poręby w kwocie 10 zł, bo to też stała wpłata. Pani Agato, bardzo dziękuję. I znów pan Piotr, to już było w maju, a nie, również w kwietniu, proszę Państwa, też 150 zł. Pani Patrycja, pani Beata z Łodzi w kwocie 50 zł, to już wpłata majowa. Pani Renata z Siemianowic Śląskich 20 zł, wpłata z maja i pan Zygmunt, znowu stała wpłata, pan Zygmunt z Warszawy 50 zł. Bardzo, bardzo dziękuję Wam, kochani. Te osoby są sponsorami Studia VTV i dzięki tym osobom głównie kanał istnieje.
Nic dodać, nic ująć. Ja bardzo, bardzo dziękuję. Zachęcam pozostałych Państwa, abyście pamiętali o nas, o Studiu VTV, bo przez wiele lat pokazywaliście, że gdzieś tam były te takie akcje zrywu i widać było, odczuwalne było, że wpłacaliście zarówno na zrzutkę. Tutaj, jak widzicie, pod spodem też jest zrzutka i w zasadzie jedna osoba wpłaciła 20 zł, oczywiście poza gośćmi, którzy pojawili się tutaj u nas i zechcieli wesprzeć Studio VTV. To tak naprawdę widzowie studia VTV mało już wspierają studio. No być może jest taki czas, a być może to jest forma, żeby rzeczywiście powoli wygaszać kanał i tak jak to rozważaliśmy już od 3 lat, od 4 lat, może rzeczywiście trzeba to powoli urzeczywistniać. Czasy są jakie są, oczywiście każdy zdaje sobie sprawę, musi liczyć każdy grosz w swoim budżecie. Natomiast, drodzy Państwo, tak naprawdę dzisiaj te 5-10 zł to nie jest duża wpłata. Jeżeli ona byłaby cykliczna, to w żaden sposób nie obciąża wasz budżet. Naprawdę. 10 zł w żaden sposób nie obciąża wasz budżet. Zrobienie stałego przelewu ze swojego konta bankowego na konto Fundacji Ladodeja, które pojawia się tutaj pod spodem, no nie obciąży waszego konta, bo raptem 10 zł to wydajemy, nie wiem, na jakiś napój, na kawę, na herbatę, więc bardzo was proszę o wsparcie tutaj Studia VTV poprzez zwłaszcza te cykliczne wpłaty i dziękuję tutaj jeszcze raz osobom, które w jakiś sposób no, wyszły nam naprzeciw i pamiętają o nas. Bardzo, bardzo dziękuję wam. Będę tu na pewno cyklicznie i częściej informował, jakie są wpłaty. Kiedyś rzeczywiście te wpłaty były spore, dużo zresztą się działo. My trochę też zmieniamy kierunek, to oczywiście jest widoczne i nie ukrywam tego. Przede wszystkim, drodzy Państwo, chciałbym, abyście sami zdroworozsądkowo podeszli do tego, co jest dla Was dobre, z czego chcecie skorzystać. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli w jakiś sposób zerkacie, wchodzicie na kanał Studia VTV, to wiadomo, że jest to czyjaś praca. To nie jest tak, że po prostu przychodzimy sobie wyłącznie dla swojego hobby, że się tutaj spotykamy. I dopóki jest kanał Studio VTV, to na pewno gdzieś ta obopólna korzyść jest, zarówno dla tych, którzy tu występują, bo zdaję sobie sprawę, że również z tego powodu no, mają swoich klientów, osoby, które korzystają z tych usług i są zadowolone, jak również osoby, które nawet nie korzystając z usług czy z warsztatów, to wyciągają tę wiedzę, która dla nich w danym momencie jest bardzo istotna i mogą po prostu podnosić swoją świadomość. No tyle. Tak to wygląda dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Fajnie, jutro się spotykamy. Tam zobaczcie sobie sporo nagrań, bo to i Wiesław Błaszczyk, który do nas w ogóle przyjeżdża, i inne nagrania. Zapraszam Was również na warsztaty, które są organizowane tutaj zarówno przez Renatę Dudkiewicz, przez Grzegorza Orzowskiego. To już są tak naprawdę ostatnie w tym sezonie, więc warto zapoznać się tutaj ze szczegółową informacją. Tak samo właśnie Elżbieta Kuc, szeptunka z Podlasia, która już po raz ostatni teraz w czerwcu pojawi się tutaj na warsztacie. No i inne osoby, chociażby lekarz Irmina Mrozowicz-Schmidt, doktor Ewa Aplas, jeżeli chodzi oczywiście o reinkarnację. Jak widzicie, to takie wąskie gardło związane z tematyką, czyli bardziej reinkarnacja, poszukiwanie wcieleń, badanie, znaczy badanie, nie robimy żadnych <laughs> badań, tylko bardziej poszerzanie świadomości swojego umysłu i pojęcia tych różnych doświadczeń, które nas w życiu spotykają i zrozumienia ich przede wszystkim. Kochani, bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Przepraszam tutaj za szaleństwo tej kamery. One ostatnio rzeczywiście tutaj ostrość tracą. Prawdopodobnie przez to światło. Sporo mamy działań, jeżeli chodzi o Ladodeję. Czujemy się, i ja się zresztą też bardzo dobrze. Dużo mam pracy, więc rzadziej się pojawiam na kanale Studio VTV. Dziękuję wszystkim wspierającym. Pamiętajcie o studio. Link do wsparcia fundacji pojawia się tutaj cały czas. Jest również zrzutka. Zachęcam Was, 10 zł każdego miesiąca na Studio VTV. Przynajmniej ustawić sobie można do grudnia 2025. To jest raptem, mamy teraz maj, no tu raptem jakieś 8-10 wpłat. No nie 10, 8 wpłat. Więc 80 zł. To nie jest dużo. Można to zrobić jednorazowo, a można powiedzmy ustawić właśnie na te stałe wpłaty 10-złotowe. Na pewno nas to wesprze. Będziemy mogli dodatkowo tutaj zakupić różny sprzęt, który przez ostatnie bodajże 3-4 lata nie był zakupowany. No więc powoli trzeba będzie gdzieś to wymieniać na nowsze. Aczkolwiek wiadomo, takie grubsze rzeczy jak kamery nie potrzeba wymieniać, te droższe rzeczy, bo one się tak nie zużywają, spokojnie tutaj mogą przez resztę tutaj działalności być.
Bardzo Wam dziękuję. Spędzajcie czas na świeżym powietrzu, bądźcie szczęśliwi. No i co? Zapraszam do subskrybowania kanału i do spotkania znów ze studiem VTV. I pamiętajcie, 12-13 lipca to spotkanie na Ladodei. Wiem, że lubicie już ten festiwal, bo spotykam się zarówno w mailach, jak i na żywo, kiedy się spotykamy z takim odzewem pozytywnym. I pytacie o to, kiedy będzie. No będzie, będzie. Zapraszam.